Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zanim oddam głos panu burmistrzowi, to kilka zdań na naszym przykładzie Szczecina. Dlaczego tak ważne jest to, żeby polscy samorządowcy Polskę stawiali na pierwszym miejscu? Bo e, jeśli ktoś jest prezydentem, burmistrzem, radnym danego miasta, to ja nie przedstawiam się najpierw, że jestem szczecinianinem, tylko że jestem Polakiem. I to jest dla mnie najważniejsze. I, i bardzo wielkie zagrożenie ja upatruję też w tym, co robią polscy samorządowcy, którzy dążą do tego, żeby rozbić jak najbardziej Polskę, tak jak kiedyś było rozbicie dzielnicowe, na przykład, żeby środki unijne trafiały prosto do, do samorządów, na przykład do marszałków. Bo im mniejszy, im mniejszy, mniejsze poczucie przynależności narodowej mieszkańców na przykład Szczecina czy Pomorza, całego Pomorza Zachodniego, tym łatwiej stłamsić tak naprawdę taki cały naród, tym łatwiej będzie Unii Europejskiej doprowadzić do tego, żeby większa część społeczeństwa była za tą federalizacją. I mamy, mam takich kilka przykładów tutaj z naszego, z naszego regionu, dokładnie z naszego miasta. Czy pan prezydent, czy, czy koalicja tutaj rządząca naszym miastem rzeczywiście realizują polskie interesy? Pierwszy przykład to jest taki, który już tutaj kiedyś na tej sali właśnie jak pan europoseł gościł w Szczecinie podawałem, radny Biskupski. To jest radny z Prawobrzeża, radny Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej, który stwierdził, że w Szczecinie będziemy bardziej czcić Niemców, bo Niemcy mają tutaj dłuższą tradycję. To powiedział człowiek na sesji Rady Miasta w Szczecinie, gdzie później już w tym roku walczyłem o to, żeby usunąć komunistyczne pomniki ze Szczecina. Trzy jeszcze mamy, dwa na cmentarzu, jeden w Dąbiu. Zebrałem pod uchwałami obywatelskimi podpisy, jeden się udało. Udało się usunąć pomnik w Dąbiu, raczej podjąć uchwałę, która już będzie niedługo usunięty. Walczymy jeszcze o usunięcie w Pyrzycach. Niedawno byłem tam na sesji Rady Miasta, gdzie przyjęto moją petycję wbrew, wbrew pani burmistrz, która jest bardzo blisko związana z panem marszałkiem Geblewiczem, o którym zaraz powiem. Jest jeszcze w Płotach, jest w Nowogardzie, gdzie rządzi pan burmistrz z S L D, gdzie dwa razy już mu zakłóciłem składanie kwiatów. Teraz już w czasie wojny na Ukrainie on pod komunistycznym pomnikiem składał kwiaty. Uciekał ostatnio jak... No, uciekał. <laughs> Jak przyjechaliśmy tam z głośnikiem. I szanowni Państwo, w budżecie obywatelskim, najbliższym, zgłosiłem projekt budowy pomnika Ojców Polskiej Niepodległości, bo pan prezydent naszego miasta obiecał na stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego. Oczywiście tego nie dotrzymał. W tym samym dokładnie czasie wyremontował jeden z tych komunistycznych pomników za milion złotych. Pomnik Braterstwa Broni, który się znajduje na cmentarzu centralnym. W tym samym czasie pan świętej pamięci, pan Ferenc, były prezydent Rzeszowa, za osiemset tysięcy złotych postawił piękny pomnik marszałkowi. I teraz mamy ten budżet obywatelski. Właśnie wczoraj dostałem informację, gdzie na projekt, który kosztuje osiemset tysięcy złotych, ja muszę tam Cel dopisać trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych na to, żeby wyremontować, żeby opracować koncepcję zagospodarowania całego Placu Zwycięstwa. Typowe po prostu działanie takie miasta, żeby tylko ten, ten pomysł nie mógł przejść, bo to jeszcze przecież oczywiście byłoby głosowanie. Ale już podstawa takiego działania, żeby, żebyśmy nie wygrali, żeby nie powstał w centrum Szczecina pomnik, na którym skupilibyśmy marszałka Piłsudskiego, Dmowskiego, Witosa, Korfantego, coś, co jedno, powinno jednoczyć wszystkich Polaków. Druga, druga rzecz, drugi przykład. Czy znane jest Państwu nazwisko Soska? Krzysztof Soska dokładnie. Co prawda nie ze Szczecina, z Przelewic przez wiele lat wiceprezydent naszego miasta. Być może Państwo nie wiecie, już nie jest wiceprezydentem. Czy wiecie Państwo, gdzie teraz pracuje? Jest taka firma, która się nazywa S E C. Szanowni Państwo, tam pan wiceprezydent w tej chwili pełni dyrektorskie stanowisko. Czym jest S E C? S E C w sześćdziesięciu sześciu procentach należy do Niemców. Dokładnie do firmy, która się nazywa E O N. I ta firma budowała jako jeden, jeden z podmiotów, budowała Nord Stream. I każdy z Państwa, który niestety płaci, bo jest zmuszony do tego S E C-owi na terenie naszego miasta, no to niestety płaci po części na, na Niemców, ponieważ S E C został przejęty przez Niemców. I oni teraz mają czelność jeszcze na klatkach w Szczecinie rozklejać plakaciki uderzające w P G E. Ale dlaczego o tym mówię? Nie tylko dlatego, żeby wspomnieć pana Soskę oczywiście. Dwa lata temu, dwa tysiące, dwa tysiące, no dwa lata temu na sesji Rady Miasta podjęto uchwałę, która, po, która, dzięki której powstała kolejna spółka, New Kogen, gdzie radni Koalicji Obywatelskiej i pana Krzystka weszli w kolejny układ właśnie z E O N-em, gdzie ma powstać kolejna ciepłownia. Każda z tych ciepłowni, do, które przejął S E C od samorządów, a to już jest łącznie kilkanaście na terenie ściany zachodniej, to konkurencja dla polskiego P G E. Czyli samorząd Szczecina, samorządowcy Szczecina wchodzą w układ z E O N-em niemieckim po to, żeby rywalizować z państwową spółką. To jest dla mnie coś skandalicznego. Ja to zgłosiłem wówczas do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Niestety nie, nie zostały podjęte żadne działania. Kolejny przykład, pan Geblewicz, o którym wspomniałem. To jest ten, gdzie być może Państwo pamiętacie, ja nagłośniłem taki filmik, gdzie on na drodze szybkiego ruchu zatrzymał ciężarówkę. Do dzisiaj nie poniósł jeszcze żadnych konsekwencji prawnych niestety, ale to jest człowiek, który jakiś czas temu mówił o tym, żeby zrobić ze Szczecina polsko-niemiecką aglomerację. I nie mówił tego sam, nie mówił tego z panem prezydentem Krzystkiem, mówił to z panią premier Meklemburgii Pomorza Przedniego. Czyli z tą panią, która odpowiada za to, że powstała na terenie tamtego tego landu fundacja. Ta fundacja dostała dziesiątki milionów euro na działalność i dostała to od Nord Stream. Czyli pieniądze, które poszły na tę fundację, poszły tak naprawdę na działania P R-owe. Oczywiście było to przykryte tym, że to była organizacja ekologiczna. Organizacja, która miała się zajmować ochroną klimatu. I bardzo często tego typu organizacje odpowiadają w Polsce za ataki na przykład na ważne polskie inwestycje, takie jak przekop Mierzei Wiślanej. My jako Solidarna Polska jesteśmy za jawnością zagranicznego finansowania organizacji pozarządowych. Jest zgłoszona ustawa autorstwa ministra Michała Wosia. Niestety od dwóch lat w zamrażarce. Niestety, nie wiem dlaczego, mam nadzieję, że nasi sojusznicy zrobią wszystko, żeby do końca kadencji doszło do tego, żeby ta ustawa została przegłosowana. Ale jak mowa o organizacjach zielonych, to mamy Odrę. No, tragedia się wydarzyła, podobna tragedia wydarzyła się za rządów Platformy Obywatelskiej na Bugu. Nawet e, dziesiątki ton ryb padły. Zamiast zająć się wyjaśnianiem e, tego, co się stało, zamiast zająć się pomocą, przyjechał tu Donald Tusk. Spotkał się z panem Geblewiczem, z panią Polak, z samorządowcami Platformy Obywatelskiej i co? Powtarzanie narracji niemieckiej, rtęć, mezytylen, słowo w słowo. Nie zaje... Oni pojechali, stąd wrzucili sobie zdjęcia na media społecznościowe i tyle. I po prostu narracja niemiecka po prostu słowo w słowo powtarzana, byleby tylko uderzyć w polski rząd. I ostatnia kwestia. Kwestia historii, która jest też bardzo, bardzo ważna. Tutaj w Gryfinie mówiliśmy o książce profesora Roszkowskiego. W Szczecinie, no niestety prawdopodobnie żadna szkoła tej książki nie wprowadzi do nauki. Jeden radny, pan radny, nie pamiętam nazwiska, był kiedyś kuratorem oświaty z Platformy Obywatelskiej, ba- Bartnik, przepraszam. Pan radny Bartnik porównał na sesji Rady Miasta stacjonowanie wojsk sowieckich na terytorium Polski za P R L u ze stacjonowaniem wojsk amerykańskich w Polsce teraz. I ja, on jest historykiem. Ja mu powiedziałem na sesji Rady Miasta, że dam mu książkę profesora Roszkowskiego dla liceów, żeby się dokształcił. Wrzuciłem mu do jego skrzynki radnego, ale dzień później e, młodzi ludzie z Młodych Demokratów, czyli młodzieżówki Platformy Obywatelskiej, publicznie książkę wrzucili do niszczarki na konferencji prasowej. Żaden radny, żaden poseł Platformy Obywatelskiej tego nie skrytykował. A skąd znamy e, no, niszczenie książek, palenie książek? Ja się mogę z kimś nie zgadzać. Nie zgadzam się na przykład z Hołownią, nie, nie zgadzam się z Lisem, a ich książki mam w domu i książki przeczytałem, leżą na półce. A tutaj mamy przykład, gdzie na konferencji prasowej młodzi ludzie dewastują książkę, z której mogliby się bardzo wiele nauczyć. I nie ma żadnej kompletnie reakcji. Dlatego potrzebujemy samorządowców, samorządowców, którzy mają w sercu Polskę i dlatego oddaję głos panu Nikityńskiemu, panu zastępcy burmistrza Gryfina, który właśnie dołączył do Solidarnej Polski.
Nie ukrywam.